dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące szóstego roku nazwany został w kronikach Czarnym Piątkiem Fundacji. Śmierć Stefanii Zaorskiej, nagła i nieoczekiwana, sprawiła, że wszyscy zaczęli zadawać sobie pytanie, co dalej? Czy fundacja ma rację bytu? Kto się nią zajmie? Kto poświęci swój czas, tak jak babcia Stenia, która codziennie z nieodłączną laską i plecaczkiem podążała do piwnicy, gdzie wymyślała kolejne sposoby zbawienia świata? Problem był jeszcze jeden. Za miesiąc odbyć się miał kolejny bal nadziei. Goście zaproszeni, sala załatwiona, część aprowizacji zamówiona. Do tego bal nadziei był znakiem rozpoznawczym fundacji i ważnym momentem w zbieraniu funduszy na rehabilitację. Co robić? Ale rozważania nad być czy nie być nie trwały długo. Fundacja nie może zniknąć, musi funkcjonować w przestrzeni społecznej. Tego właśnie oczekiwano, że nic się nie zmieni, wszystko zostanie tak jak było. Tak więc podjęta została jedynie słuszna decyzja. Nie odwołujemy balu nadziei, nie zamykamy fundacji, a stery przejmuje Marek Rukat. Od tej pory do dziś prezes fundacji.
Next to me, how we are meant to be. And give me a chance to prove myself to you. There's no mistake that I am for you. All of you for me, all of me for you. How love should really be.
Z perspektywy czasu można stwierdzić, że nie można było lepiej wybrać prezesa, choć fundacja trochę się zmieniła. Odpuściliśmy pomoc osobom uzależnionym, a nasze działania skupiły się na pomocy dzieciom niepełnosprawnym i wspieraniu ich rodzin. Punkty stałe, takie jak choćby całoroczna rehabilitacja, spotkania opłatkowe, Bal Nadziei i Dzień Dziecka pozostały w naszym programie, ale z czasem zaczęły dochodzić także nowe, jak choćby wakacje w Wambierzycach, które odbyły się już cztery razy, czy stałe wyjazdy do zaprzyjaźnionego ośrodka hipoterapii w Jantarze Buffalo Bill.
Jak dobrze nam z naszą nadzieją wędrować coraz dalej w świat. Dzisiaj są góry, mokre niebo, za rok być może Australia. Hejże hej, hejże ha, chwila ta, niechaj trwa, przyjdzie nam taki czas, powspominać obóz nasz.
Hejże hej, hejże ha, chwila ta, niechaj trwa, przyjdzie nam taki czas
Jak dobrze nam, gdy w głos śpiewamy, kiedy wśród nas rozbrzmiewa śmiech i gdy po nocy nieprzespanej zamiera smutek, żal i pech. Hejże hej, hejże ha, chwila ta, niechaj trwa, przyjdzie nam taki czas, powspominać obóz nasz.
Hejże hej, hejże ha, chwila ta, niechaj trwa, przyjdzie nam taki czas.
Od początku swojego istnienia fundacja włączała się w działania lokalne, ale w ostatnich sześciu latach ich częstotliwość nasiliła się. Najbardziej zna- znane stały się festyny rodzinne oraz powiatowy Marsz Niepełnosprawnych.
Jak fajnie, że przyjechaliśmy podziwiać piękne widoki. Gdy buty w błocie, nogi mokre, razem i tak nie damy się. Hejże hej, hejże ha, chwila ta, niechaj trwa, przyjdzie nam taki czas, powspominać obóz nasz.
Hejże hej, hejże ha, chwila ta, niechaj trwa, przyjdzie nam taki czas.
Osobny rozdział naszej działalności to Bal Nadziei, na który od jedenastu lat zapraszamy przyjaciół i znajomych i jeszcze nie zdarzyło się, żeby nas zawiedli.
Kiedy was nie ma, to jakby nagle zabrakło w moim życiu muzyki. Kiedy was nie ma, to czas mnie straszy, że przeminę, że będę chwilą. Kiedy was nie ma, to jakby niebo miało się rozstać na zawsze ze słońcem. Kiedy was nie ma, dosyć mam wszystkiego i pragnę stąd na zawsze odejść. Moi przyjaciele, moi przyjaciele, moi przyjaciele, bądźcie zawsze ze mną. Moi przyjaciele, moi przyjaciele, z wami wiem, że wszystko mogę, że wystarczy tylko chcieć.
Organizujemy także społeczne zbiórki pieniędzy, jeśli istnieje taka potrzeba. Na rzecz Natalki zorganizowaliśmy koncerty, na które przyjechali charytatywnie Szymon Zychowicz oraz Ewgen Malinowski.
Если вся моя родня будет ей не рада, не пеняйте на меня, я уйду из стада. Тут поднялся галдеж и лай, только старый попугай громко крикнул из ветвей: жираф большой, ему видней. Папе антилоп ему, зачем такого сына? Все равно, что в лоб ему, что по лбу, все едино. И жирафа взять, плющить видали остолопа, и ушли к бизонам жить жирафа, антилопа.
W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dziesiątego zrealizowaliśmy dwa projekty. Działo się tak głównie dzięki obecności w gronie wolontariuszy Agnieszki Chomiuk, która była naszą muzą projektową. Pierwszy projekt, Ponad barierami, działania na rzecz wyrównywania szans osób zagrożonych wykluczeniem społecznym, który miał na celu wsparcie niepełnosprawnych mieszkańców powiatu malborskiego poprzez przeciwdziałanie stereotypizacji i dyskryminacji osób niepełnosprawnych w środowisku lokalnym, finansowany był przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. W ramach projektu zrealizowany został reportaż oraz spot reklamowy Fundacji.
Każdy z nas, bez względu na to, kim jesteśmy na zewnątrz, ciągle potrzebuje skrzydeł, aby się wznosić, aby realizować swoje marzenia, ponad to, co nas ogranicza.
Mam na imię Dominika i lubię się bawić, yy, czytać różne książki, jeździć na rowerze po lesie. To wszystko.
Na imię Kamil. Lubię grać w piłkę, jeździć na rowerze. Ojej.
Mam na imię Patrycja. Lubię tańczyć i śpiewać song.
Mój brat Marek, on lubi rysować i skakać. Razem to wszystko robimy.
Mam na imię Klaudia. Lubię się bawić, chodzić na bal i tańczyć.
Nazywają mnie Góralką. Zajmuję się rehabilitacją dzieci niepełnosprawnych w Fundacji Nadzieja. No to jest właściwie moje życie.
W roku dwa tysiące siódmym obchodziliśmy piętnastolecie działalności Fundacji. Narodził się wtedy pomysł, aby naszych największych przyjaciół obdarowywać pamiątkowymi statuetkami. Nazwaliśmy je Stefankami od imienia założycielki fundacji. Na piętnastolecie było piętnaścioro obdarowanych, ale od tamtej pory rokrocznie znajdujemy nowych sprzymierzeńców, którym w ten sposób dziękujemy. Na liście znajdują się w tej chwili dwadzieścia dwie przyznane Stefanki, którymi obdarowano zarówno instytucje, jak i organizacje, firmy i osoby indywidualne. A niedługo dowiemy się, kto dziś stanie na scenie i otrzyma nasze firmowe podziękowanie.
Szanowni Państwo, tak wyglądały ostatnie lata naszej fundacji. Nie było tylko pięknie. Radość przeplatała się ze smutkiem, jak choćby wtedy, gdy usłyszeliśmy o śmierci Romka Tkacza, który nie tylko był wspierającym przyjacielem babci Steni, ale także przez wiele lat balowym plastykiem. A radość? Na przykład wtedy, gdy Milenka po raz kolejny dostała stypendium artystyczne od marszałka województwa pomorskiego. Były to na pewno lata pracowite i stanowiły niezwykłe wyzwanie dla całej ekipy, ale przede wszystkim dla prezesa Marka Rukata. Przyznać trzeba, że wszyscy, a on przede wszystkim, wywiązali się z zadania na szóstkę. Dziękujemy Ci, Marku. Liczymy na kolejne pięciolecie.
Ze mną, moi przyjaciele, moi przyjaciele, z wami wiem, że wszystko mogę, że wystarczy tylko chcieć.